Ratownik medyczny nie mógł dłużej siedzieć ze założonymi rękami. Zwrócił się do wszystkich Polaków w wyjątkowo mocnych słowach. Każdy powinien wziąć je sobie do serca. Ratownik medyczny postanowiła zaapelować do całego polskiego społeczeństwa w ważnej sprawie. Przyznał, że nie może dłużej patrzeć na lekceważący stosunek wielu osób do poważnego problemu. Wszyscy powinni jak najszybciej otworzyć oczy. W wywiadzie dla Gazety Wyborczej, przytaczanym przez Wirtualną Polskę, ratownik medyczny ostro skomentował stosunek wielu osób do epidemii koronawirusa. Jak przyznał, szerokie grono osób twierdzi, że wirusa nie ma i za nic ma wprowadzane przez rząd obostrzenia. Mężczyzna wprost przyznaje, że nie potrafi zrozumieć zachowania niektórych Polaków i apeluje, by wszyscy jak najszybciej otworzyli oczy. Jak słyszę, że będą w moim rodzinnym Łowiczu robić protest antykowidowy, bo cała ta epidemia, jak twierdzą, jest sztucznie pompowana przez media. Mam wtedy ochotę krzyczeć, ludzie, wy się, obudźcie. Bo zaraz tu będziemy mieli nie czerwoną strefę, tylko purpurową, mówił w rozmowie z Gazetą Wyborczą. Mężczyzna w wywiadzie dla dziennika wspomina również, że jako ratownik medyczny, w dobie epidemii koronawirusa, często obserwuje rodzinne dramaty. Przytoczył sytuację, w której musiał pobrać wymaz do testów od mamy i córek, które chwilę wcześniej dowiedziały się, że w szpitalu, właśnie z powodu COVID-19, zmarł ich ojciec i mąż. Córki, duże dziewczyny, siedziały bez ruchu i ściskały jakieś misie. Próbowałem wspierać. Coś mówiłem, żeby się trzymały. Nie pamiętam dobrze, bo sam płakałem, uwięziony w zaparowanej masce.
Dlatego tak mnie wkurza to, co teraz się dzieje, mówił w rozmowie z Gazetą Wyborczą.